Jeszcze na sam start chciałem wspomnieć o konkursie, który trwa. Jest ono pięćdziesiąt złotych Paysafe Card, więc jeżeli właśnie ciebie to interesuje, to wystarczy, że tylko i wyłącznie zasubskrybujesz ten kanał, dasz lajka i tyle. Myślę, że so, to są właśnie mega, mega proste zasady tego konkursu. A już słuchajcie, przechodzę do wyników. Aha, słuchajcie, jeszcze chcę wspomnieć o, y, wiecie co, nie piszcie im takich y, y, komentarzy, że to jest fake i to jest scam. Y, przepraszam, przepraszam, to jest jedna osoba, jakiś Misiek dwa dwa, jakieś dziecko pewnie, ale nieważne, słuchajcie, nie piszcie mi, bo już wam za chwilę powiem dlaczego. Ym, przyjdźcie na live'a, tak? Przejdę już do wyników. Przyjdźcie na live'a. Live będzie o godzinie szesnastej w sobotę. Tak zaczniemy sobie szesnasta pięć. I jeszcze ważna rzecz, słuchajcie. Ym, taka rzecz, że ym, nie wiem w którą sobotę, w tą czy w następną, dlatego po prostu dam wam znać na karcie społeczności, wam napiszę tą, w tą sobotę czy w następną sobotę. Ok? Więc do. Ja już nie przedłużam i elo.